Yeah. Nie jestem święty, wiem, ale już nie pluję jadem w twoje imię. To nie jest diss, to mój dekalog łez. I pierwszy raz biorę siebie na cel. Byłem chłopiec z bloków, ego jak mur. Ty lustro, którym widziałem swój brud. Zamiatałem pod dywan każdy swój ból, a potem miałem żal, że uciekasz w swój świat znów. Krzyczałem zdrada, gdy uciekałaś ciszę, a sam znikałem w dym. W oczy patrzeć mi się nie chciało, za twardy, by przyznać. Mam strach, że jak odejdziesz na serio, to zostanę sam jak pies na klatkach. Teraz widzę, nie byłaś lekarstwem na syf, tylko bandażem, co trzymał, żebym nie pękł dziś. Dojrzałość to nie zemsta, nie zobacz, kim jestem. Dojrzałość to spierdoliłem i już nie uciekam z tego miejsca.
Podnoszę się dla siebie, nie dla ciebie już. Nie chcę cię mieć, chcę zrozumieć swój kurs. Zamiast przekleństw przyznaję, że upadłem sam. To moja męska spowiedź, mój gangsta psalm. Podnoszę się dla siebie, nie dla twoich łez. Nie ścigam twoich cieni, ogarniam własny zlew. Zamiast pretensji przytulam w końcu swój strach. I pierwszy raz idę dalej, bez kajdan w barkach.
Ej, drgułem, zdradziłaś, a sam zdradzałem swój sen, bo każdy dzień z tobą topiłem w tani schemat. Ty chciałaś domu, ja chciałem hałasu scen, zgrywałem króla, choć w środku byłem jednym wielkim lękiem. Wyciągam brudy na stół, to jest mój deal z sumieniem. Już nie obwiniam cię za własne zagubienie. Twoje dość bolało jak strzał w plecy, ale obudziło we mnie gościa, co potrafi wreszcie nie uciekać przed konsekwencjami. Nie musisz wracać, nie piszę tego, byś wróciła. Piszę, bo w lustrze pierwszy raz widzę faceta, nie chłopaka z alkoholem i fobią przed chwilą. Miłość to nie łańcuch, co mam ci założyć na kark. Miłość to też puścić, kiedy każdy z nas ma swój har. Zostawiam ci wolność jak klucz na stole. Zabieram tylko swoje błędy, robię z nich tron, nie pola.
Podnoszę się dla siebie, nie dla ciebie już. Nie chcę cię mieć, chcę zrozumieć swój kurs. Zamiast przekleństw przyznaję, że upadłem sam. To moja męska spowiedź, mój gangsta psalm. Podnoszę się dla siebie, nie dla twoich łez. Nie ścigam twoich cieni, ogarniam własny zlew. Zamiast pretensji przytulam w końcu swój strach. I pierwszy raz idę dalej, bez kajdan w barkach.
Nie jesteś moim demonem, ja sam sobie byłem wrogiem. Dziś składam broń pod twoim imieniem i jadę dalej swoim torem. Nie chcę cię nienawidzić, to też więzienie. Nawet jak kiedyś zabolało ponad ziemię. Dzisiaj wybieram spokój nad teatr i dym, jak gangster, co wyszedł i wraca już tylko po sny.
Podnoszę się dla siebie. Podnoszę się dla siebie.
Podnoszę się dla siebie. Podnoszę się dla siebie.